Siemanko. No więc zostałem nominowany przez pana Dyszkiewicza. Marcinie, pozdrawiam. Jest to wprawdzie wyzwanie piwne, ale co tam, wiesz, że gardzę alkoholem i znasz moje podejście do tej gry. Ale postanowiłem jednak coś nagrać. Więc tutaj mam dzbanek. 1300 ml mleka, 39 gram białka czystego i przynajmniej zdrowszy. A zapomniałem, jak to robią prawdziwi hardkorowcy, należy włączyć muzykę. A więc oto i ona. Wprawdzie nie będzie to polski biały rap, ale co tam. Więc zeruję. 1300 ml. Podobno żołądek ma od 1000 do 3000 pojemność, więc nie mam tej najmniejszej. Taka radość. Co by teraz zrobić? Nie wiem. Mogę kogoś nominować. To jest bardzo dobra opcja. Wprawdzie, no powiedzmy macie 24 godziny. Jak przegracie, to nie wiem, możecie kupić mi litr mleka. Będę zadowolony, nie naruszy waszego budżetu zbytnio. A jeśli nie chcecie, to nie musicie. I możecie wypić pół litra mleka. Akceptuję. Dobra. Więc nominuję osoby. Ola Malinowska, Małgorzata Kamieńska, Paulina Pisanko, Dominik Malicki I co tam? Dawid Puszkiewicz. Należy mu się te pół litra mleka. Więc... A, Marcin Tyszkiewicz też może spróbować. Tylko, nie wiem, w takiej wersji może litr niech będzie. No i generalnie fajna zabawa. Polecam. Pozdrowionka.